I witam po przerwie. Jak ci z Państwa, którzy widzieli program w zeszłym tygodniu, pamiętają, w tej części programu pokażemy Państwu parę zabawnych i mniej zabawnych filmów na temat tego, co się zdarzyło w tym tygodniu na świecie. Jedyna różnica jest taka, że w zeszłym tygodniu stałem tam, po, po tamtej stronie, a teraz stoję po tej. Po tamtej nie mogę, bo tam jest kącik sportowy. Sportowcy są bardzo, bardzo dbają o to, żeby to tylko ich kącik był. Więc dzisiaj stanę po tej stronie. I od razu zapraszam Państwa na pierwszy króciutki materiał o, pierwszych, o pierwszym wydarzeniu, najważniejszym naszym zdaniem w tym tygodniu, czyli o wyborach w Hiszpanii.
Ta ostatnia niedziela wcale nie była ostatnią dla hiszpańskich socjalistów. Rządząca od dwa tysiące czwartego roku partia socjalistyczna premiera José Luisa Zapatero wygrała bowiem wybory parlamentarne. Zwycięstwo nie jest jednak spektakularne. Socjaliści uzyskali ponad czterdzieści cztery procent głosów w porównaniu z niemal czterdziestoprocentowym poparciem dla partii ludowej Mariano Rajoya. Oznacza to, że po raz kolejny partii Zapatero nie udało się uzyskać bezwzględnej większości w parlamencie i będzie musiała liczyć na poparcie z zewnątrz. Mimo to powodów do radości na hiszpańskiej lewicy jest wystarczająco dużo. Socjaliści wygrali mimo kontrowersyjnych reform, między innymi legalizacji małżeństw homoseksualnych. Nie zaszkodziły im także pertraktacje, jakie Zapatero prowadził z terrorystami z E T A, a przede wszystkim na drodze do zwycięstwa nie stanął sam premier. Obecny szef rządu ma bowiem na koncie między innymi grzech rozszerzenia autonomii Katalonii. Jak widać, do zwycięstwa wystarczy być jedynie tak zwanym mniejszym niż prawica złem.
Zapatero jest fascynującą postacią. To jest polityk, który wzbudza bardzo gwałtowne opinie i bardzo skrajne opinie z lewej i z prawej strony. Z jednej strony są ludzie, którzy uważają, że to jest totalny biurokrata, absolutnie bez żadnego wyrazu, bez żadnej idei. Człowiek, który wepchnął się do partii socjalistycznej tak naprawdę cudem. On został przywódcą tej partii, tak mówią ci ludzie, którzy tak postrzegają Zapatero. Został przywódcą tej, tej partii dlatego, że doszło tam do frakcji, do walk frakcyjnych wewnątrz partii i on był kompromisowym kandydatem, bo nie kojarzył się ani z jedną frakcją, ani z drugą frakcją. Są oczywiście też inni, którzy mówią, że Zapatero jest wybitnym idealistą i człowiekiem, który ma niesamowitą ideę, wizję zmiany tego narodu. Rzeczywiście pod jego rządami, ja bym chyba się skłaniał jednak ku tej wersji. Nie zgadzam się ze wszystkim, co robi Zapatero. Uważam, że prowadzi fatalną politykę zagraniczną. Uważam, że zbliżanie się do reżimu Castro na Kubie jest gigantycznym błędem. Żałuję tego, że Hiszpanii nie ma w europejskich debatach. Hiszpania przestała w zasadzie istnieć jako, jako poważny gracz w Unii Europejskiej, a szkoda wielka. Ale jednak z drugiej strony Zapatero przeprowadził gigantyczną rewolucję obyczajową w Hiszpanii. To, o czym Państwo słyszeli w materiale, wprowadzenie związków partnerskich, ograniczenie roli Kościoła w życiu publicznym w takim państwie jak Hiszpania, bardzo podobnym pod tym względem do Polski, gdzie Kościół przez wiele lat odgrywał niezwykle istotną rolę. Jest jednak dużym osiągnięciem, bez względu na to, czy się zgadzamy z tą polityką, czy nie, no trudno nie zauważyć, że Zapatero dokonał jednak niesamowitych zmian W tym w sposobie, w jakim naród hiszpański, jakim Hiszpanie patrzą na świat i na siebie samych. Jego największym problemem teraz będzie oczywiście zadbanie o to, żeby kraj Basków nie odłączył się od Hiszpanii. To jest bardzo poważny hiszpański problem. Na pewno będą Państwo o tym dużo słyszeć. W ostatnich dniach, dosłownie wczoraj, premier podpisał, premier Zapatero podpisał nowy plan przyznawania większej autonomii krajowi Basków. Zapatero ma nadzieję, że w ten sposób ograniczy te żądania baskijskie, oderwania się od Hiszpanii. Najprawdopodobniej mu się to nie uda, tak samo jak nie udały mu się negocjacje z terrorystyczną E T A, która walczy siłą o oderwanie kraju Basków od Hiszpanii. Także niestety pewnie będziemy świadkami jeszcze bardzo wielu ponurych wydarzeń w Hiszpanii. E T A na pewno nie da o sobie zapomnieć i prawdopodobnie w tym programie niestety jeszcze nie raz będziemy oglądali zdjęcia na przykład z zamachów E T A, tak jak z ostatniego zamachu, który E T A dokonała dosłownie kilkadziesiąt godzin przed wyborami, kiedy zabiła lokalnego socjalistycznego polityka tylko po to, żeby pokazać Hiszpanii, że wciąż jest na scenie politycznej i że jest w stanie dosięgnąć każdego, także polityka partii rządzącej. Zostajemy przy wyborach, ale przenosimy się w kompletnie inną część świata, czyli do Iranu.
Irańczycy do urny na pochybel amerykańskiemu wrogowi. Piątkowe wybory do irańskiego parlamentu upłynęły obywatelom pod dobrze im znanymi nacjonalistycznymi hasłami nienawiści do Stanów Zjednoczonych, znanych w tamtym rejonie świata także jako Wielki Szatan. Choć szczęśliwie im panujący Mahmud Ahmadinejad zachęcał swoich podwładnych do głosowania jak tylko mógł, to prawdopodobieństwo, że frekwencja przekroczyła pięćdziesiąt procent, jest bardzo niskie. Duża część obywateli uważała bowiem, że zwyczajnie nie ma na kogo głosować. Za taki stan rzeczy jest odpowiedzialna Rada Strażników, która usunęła z list niemal trzy tysiące kandydatów opozycji, uznając, że są nielojalni wobec idei rewolucji. Wielu reformatorów nie czekało zresztą na opinię Rady i zrezygnowało z wystawienia swoich kandydatur, by uniknąć upokorzenia. W takiej sytuacji wybory do Islamskiego Zgromadzenia Narodowego stały się formą politycznej zabawy dla stanowiących większość konserwatywnych zwolenników Ahmadinejada. Był to też plebiscyt popularności prezydenta, plebiscyt, którego wyniki wedle zgodnej opinii komentatorów niczego w kraju nie zmienią.
Szkoda, że Państwo tego nie widzieli. Tutaj przed chwilą przez studio przeszła pani, która była całkowicie na czerwono ubrana. Muszę powiedzieć, że był to niesamowity widok, zwłaszcza w zderzeniu z tymi obrazkami z Iranu, gdzie takich pań na ulicach po prostu nie ma. Wybory w Iranie są oczywiście fascynującym wydarzeniem. Przede wszystkim dlatego, że nie są to prawdziwe wybory. Wszystkich kandydatów, którzy startują w tych wyborach i prezydenckich, i parlamentarnych, tak jak mieliśmy szansę oglądać dzisiaj, muszą, musi zatwierdzić specjalna rada, która składa się z duchownych i specjalistów od prawa koranicznego. No i jeżeli ta rada uzna że dana osoba nie nadaje się z punktu widzenia Koranu, z punktu widzenia prawa religijnego, nie nadaje się do kandydowania, no to po prostu nie kandyduje. Także to jest taki wybór troszkę jak Ford kiedyś dawał Amerykanom, mówiąc, że możecie kupić Forda ode mnie w jakim tylko kolorze sobie wymarzycie, pod jednym warunkiem, że będzie to kolor czarny. W tych wyborach jednak mimo wszystko, mimo tego, że są różne odcienie czerni, tak i właśnie jest i w Iranie, więc mimo tego, że ci kandydaci są zatwierdzani przez Radę Duchownych, to jednak o coś chodzi. Mianowicie chodzi o to, czy w tych wyborach zyska przewagę frakcja tak zwanych reformatorów, czy tak zwanych twardogłowych. Tak zwani twardogłowi to są ludzie zgromadzeni wokół prezydenta Ahmadinejada, którzy prą do tego, żeby Iran zdobył bombę atomową i żeby stał się mocarstwem regionalnym. I być może, tak naprawdę tego nikt nie wie, bo wiadomości ze środka irańskiego reżimu mamy bardzo niedużo, być może prą również do tego, żeby Iran zaatakował Izrael. Są ludzie, którzy tak uważają. Z pewnością jest w rządzie irańskim, we władzach irańskich druga frakcja, tak zwanych reformatorów. I to są ludzie, którzy nie chcą tego robić, którzy nawet mimo tego, że pozostają jednak oczywiście zwolennikami fundamentalistycznej polityki zagranicznej i rozszerzania wpływów Iranu w regionie Bliskiego Wschodu, no to jednak nie chcą żadnej wojny zaczynać. Ani z Izraelem, ani z Irakiem, ani z Amerykanami, ani z nikim innym. Kto zwycięży w tych wyborach, powinniśmy się dowiedzieć dzisiaj w ciągu dnia, jak będą spływać wyniki wyborów z Iranu. No i zobaczymy, czy prezydent Ahmadinejad stanie się jeszcze potężniejszą figurą, czy też wręcz odwrotnie, jego pozycja zostanie osłabiona.